Cześć moi drodzy, witam was w pierwszym odcinku. Znaczy w zasadzie miał być drugi już, ale jeden z tej gry skasowałem odcinek, bo mi za słabo poszło. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, a jak nie, no to będę do-, nagrywać tylko wtedy, kiedy już będzie dobrze. Także moi drodzy, zapraszam do miłego oglądania. Nie przedłużając już. Jak widzicie, dopiero zacząłem w tą grę grać, nie wiem, czy tu widać, ale mam poziom piąty już, także możecie zobaczyć. Nie, gdzie tu są bronie? Mam tu parę rzeczy, moi drodzy. O. No, możemy zaczynać, moi drodzy. Szukaj graczy. Moi drodzy, no gierka jest wspaniała. W niej chodzi o to, że to jest taki typowy Fortnite Battle Royale. Jeśli się, tak jak mówię, jeśli się sto, sto pięćdziesiąt graczy zwycię-, pokona i czu-, i ja będę pierwszy, ostatni znaczy, że będę żyjący w tej grze, to znaczy, że ja wygrałem wtedy. I są też miejsca. Od stu pięćdziesięciu mogę być drugi, trzeci, czwarty i t-, i tak dalej. Ale jest jeden ten zmiana, bo w Fortnite jest sto osób, a tu jest sto pięćdziesiąt do zabicia. Dlatego jest trochę zmiana. No i co? I tak jak w Fortnite trzeba tu le-, zbierać leczonko. Trzeba mieć kasę, żeby kupić tutaj pewne rzeczy. A jeśli chodzi jeszcze o, o taką jedną rzecz, to jak się przegra w tej grze, to nie, nie, podobno nie, nie wiem, czy to w tym widzę, że nie działa, ale gdzieś tutaj w tej grze jakimś trybie jest tak, że jak się przegra, to, to staczasz jeden na jeden w więzieniu walkę z innym graczem i jak wygrasz, to wracasz go do gry, a jak przegrasz, no to przegrasz całkiem.
A jak długo będzie gra, no to się pojawia strażnik. Nie wiem, coś z tym strażnikiem dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale wiem tylko, że się strażnik pojawia i... Dobra, moi drodzy, nie przedłużając. Zobaczycie, jak mi pójdzie.
Witamy w D M Z. Przeszukajcie teren, zbierajcie dane wywiadu i łupy, żeby odkrywać nowe misje. Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
Dwa, jeden. Dobra. Dobra, moi drodzy.
Ultra jeden, watażka Al-Nar, kryptonim Piroman, jest aktywny w okolicy. Zdecydujcie, czy chcecie go ścigać.
Do bankomatu też się da wziąć? Nie. Dobra, moi drodzy.
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
Idziemy tam do nich im pomóc.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Dobra, zabity.
Меня подстрелили!
Tak. Dobra, zabity, moi drodzy.
Ultra jeden. Wywiad potwierdza, że to był ścigany wrogi informator. Przesyłamy nagrodę za jego głowę.
To sobie chcę. Widzicie, mam nową broń taką.
Weź się w garść. To nic takiego. Potrzebna pomoc. Potrzebne leki. Już dobrze.
Gdybyście mi mogli napisać, o co chodzi ten. Gdzie tu są jakieś leczenia, czy jakieś, moi drodzy.
Zdecydowanie lepiej się tu gra, bo jest lepszy celownik niż w tym Fortnite. Moi drodzy, napiszcie mi, gdzie tu są jakieś takie leczenia, gdzie są takie, jakby to powiedzieć, no, no kasa, gdzie tu jest, bo mówię, widzicie? Mówiłem, że każda gra jest do nauczenia i już, już jak widzicie, lepiej gram.
Halo, halo, halo.
Dobra, zabity. A, tu jest kasa, dobra. A, bo to z nich wypadają kasy, dobra, ale... Otwórz. Nie muszę drzwi otwierać. Moi drodzy. Jest jakaś inna broń, weźmiemy ją sobie. Cały czas zastanawiam się, czy tu są jakieś opatrunki, czy,
Wroga twierdza oznaczona.
czy apteczka. O moi drodzy, nie?
Wasz oddział się rozproszył. Warto trzymać się razem.
To racja, warto trzymać się razem. Moi drodzy. Nie wiem, boję się, że zginę tu jak. Chyba na takiej samej zasadzie działa jak Fortnite, moi drodzy. Że jak się z daleka skacze ten, to albo będzie życie, albo się zginie. Jeszcze. Zaryzykujemy. O, patrzcie, moi drodzy, dodali coś fajniejszego, że, że można spadochron użyć.
Ultra jeden. Wywiad namierzył ropuchę blisko was. Pozycja oznaczona na mapie taktycznej. Ma cenną skrzynkę z bronią. Możecie atakować.
Do daleko.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
No, moi drodzy. No ja się mogę ruszyć. A.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Nasz B S P w powietrzu.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki. Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec szturmowy wroga.
Helikopter, o kurde. I z niego...
Ultra jeden, sojusznik padł.
Kurde, czuję się jak, jak w drugiej wojnie światowej, moi drodzy.
Jesteście pod ostrzałem. Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej.
Już, już idę tam do ciebie.
Ultra jeden, uwaga, wysokie zagrożenie w sektorze. Bądźcie gotowi do walki.
Czy ty tam jesteś?
Walić to! Wracam do walki!
Dobra, moi drodzy. Skrzesiliśmy gracza. To mam nadzieję, że teraz to wam się dużo milej to ogląda. Ja wiem, że wtedy po prostu źle zrobiłem, że to wstawiłem, jak przegrałem.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Wroga twierdza oznaczona.
Co? O kurde. Jejku, tego jeszcze nie było. Niestety.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
Ja niszczę się. O, ja go chyba nie zabiję, moi drodzy.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Ale walka, moi drodzy.
W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Nie wiem, moi drodzy, czy w ogóle strzelać na, na ten helikopter. Strzelać, strzelać, bo oni też strzelają, dobra. Dobra, przeładujemy. No, robią się emocje, moi drodzy. Znowu.
Stacja zaopatrzeniowa, tutaj!
Moi drodzy.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Zabili mnie, pomocy.
Ultra jeden, wróg ma skrzynkę ropuchy. Śledzimy ich, jeśli chcecie zaatakować. Uwaga, wrogowie przechwycili skrzynię z bronią. Macie ich oznaczonych na mapie taktycznej.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Będziesz żyć. Powoli gasnę!
Dzięki, dzięki.
Ile broni? Ile amunicji? Gdzie tu jest jeszcze amunicja? Nie, tylko tyle.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
To jeszcze. No to już wszystko. Tu jeszcze jest amunicja.
Wroga twierdza oznaczona.
To. Zabity, moi drodzy. Potrzebu- potrzebowałem, moi drodzy, jednego dnia i już się nauczyłem odnośnie tej gry.
Wrodzy operatorzy przejęli skrzynię z bronią.
No, powiem.
Ściśle ich położenie na swojej mapie taktycznej. Wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną.
Spokojnie, przeżyję.
Dzięki. Kurde, jakiś... Stało pięć minut, moi drodzy. Nie, mi się wydaje, że ten tryb o to chodzi, żeby przez określony czas
Ultra jeden, sojusznik padł.
Nie martw się, wyjdziesz z tego.
Jesteście pod ostrzałem.
być cały czas jako, że wygrywać cały czas. Kolejny.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Trzymać ogień!
A jak dobiegnie czas końca i będziemy czwórka albo mi się wydaje, albo chociaż jeden na cztery, czy tam dwa na cztery, czy trzy na cztery, to się wygra. W tym trybie chyba o czas chodzi, moi drodzy.
Ultra jeden. W okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Prują do mnie!
No, moi drodzy, jeszcze cztery minutki zostały.
Trafili mnie! Potrzebuję leków!
Na wykończeniu go macie praktycznie. Dobrze.
Reanimuję cię!
Dzięki. Dzięki za wskrzeszenie, moi drodzy. I czy, Jezu, moi drodzy, dzięki za wskrzeszenie. Ogólnie. Mamy trzy minutki.
Torba na pancerz.
Drodzy operatorzy przejęli skrzynię z bronią. Cele macie oznaczone na mapie taktycznej. Ostrożnie, zrywa się silny wiatr. Udajcie się do punktu ewakuacji.
Silny wiatr się zrywa, moi drodzy. Tylko nie wiem, co to oznacza. Czy to tylko się zrywa i to jest takie na... żeby była ta gra ciekawsza, czy coś to oznacza ten wiatr? Bo mi się wydaje, że ich tu jest niezliczona ilość, tylko trzeba teraz w, w czasie się zm-, zmie-, nie przegrywać. I zmieścić, no. Żeby nie przegrać.
Sojusznik się wykrwawia. Potrzebuje
Tak.
Pożycz mi ten ładowarki do telefonu.
reanimacji.
Nagrywam, ale dobra, już, poczekaj. No, moi drodzy, zostały jeszcze dwie minutki. Dobra. Zostały jeszcze dwie minuty. Się wszystko dowiemy, o co tu chodzi. Czy to o to chodzi, co ja myślę, czy nie.
Wasz oddział się rozproszył. Lepiej trzymajcie się razem.
Teraz to już jeśli o to chodzi, to już chociaż nie mogą zaatakować nawet.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
To
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
trzydzieści sekund nie powinniśmy przegrać, moi drodzy. O ile o to chodzi, o ile o to chodzi, bo ja nie wiem, czy to o to chodzi, czy nie.
Operatorzy wysłali do bazy skrzynię z bronią. Ultra jeden, średnie zagrożenie w tym sektorze. Tu dowódca. Wiatr niesie radioaktywną chmurę. Powinniście niezwłocznie się ewakuować.
No i o co tu chodzi? Nie, nie o to chodzi. Chodź tu.
Członek oddziału padł i wzywa reanimację.
Jestem pod ostrzałem!
Jest, pięknie. Snajpa, moi drodzy. Moi drodzy, możecie mi powiedzieć, o co chodzi w tym trybie, jak wiecie, i kiedy, znaczy kiedy tutaj się wygra. Bo tu nie ma, nie widzę nigdzie liczby, ile jest graczy, bo tam było sto pięćdziesiąt, teraz jest pięć, teraz sześćdziesiąt, nie wiem, czy to są gracze, to chyba nie są gracze.
Nic ci nie będzie, nie litość się.
Powiedzcie mi, kiedy tu się, ten się wygrywa, moi drodzy, w tej grze.
Ultra jeden, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy.
Trafili mnie!
Kurde. Dawać we dwójkę jakoś jeszcze.
Trafili mnie! Wróg załatwiony!
No dobra, moi drodzy. To by było na tyle, bo mi się wydaje, że odcinek już jest dosyć długi. Bardzo proszę, napiszcie mi, moi drodzy, w komentarzach, kiedy w tym trybie się wygrywa, żebym wiedział, bo to jest trochę takie nie ten. Bardzo bym był wdzięczny, moi drodzy. I tak jak mówię, no, będzie więcej nagrywane z Call of Duty WARZONE. I napiszcie mi, czy chcecie z tego też serię. Widzicie? O, jeszcze mi trochę zostało do mojej broni. Dobra, no to moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli, jeśli byście mogli, jeszcze raz przypominam, napiszcie mi, bo mówię, to jest bardzo ważne, żebym ja wiedział, kiedy się tu wygrywa w tej grze akurat. W tym trybie, nie w tej grze, tylko w tym trybie. No to, moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was, cześć.